Dzień dobry. Zainspirowany waszymi komentarzami postanowiłem nagrać kilka odcinków o praktycznym użyciu PineScripta w TradingView, bo wydaje się, że jest zainteresowanie. Nie będę wam tłumaczył po kolei składni i tak dalej, tylko pokażę po prostu w kilku odcinkach praktyczne podejście, jak zrobić pewne konkretne rzeczy. W każdym odcinku skupię się na jakiejś konkretnej rzeczy, którą można zrobić w PineScripcie. I przy okazji tego właśnie praktycznego podejścia będę tłumaczył zawiłości programowania, zawiłości składni, komend i tak dalej. Mam nadzieję, że coś takiego Wam się spodoba. Jeżeli pierwsze 2-3 odcinki będą się cieszyły jakimś zainteresowaniem, to nagram więcej. Jeżeli nie, to po prostu skończę w tym momencie. Także słuchajcie, startujemy. Zacznijmy od tego w ogóle, czym jest PineScript, jak wejść do edytora, jak napisać jakiś pierwszy kod. Jak sobie otworzycie TradingView i wejdziecie na dolną tutaj zakładkę, to macie takie rzeczy, ja mam wersję angielską, także przepraszam od razu za to. Po polsku będzie to dosyć podobnie wyglądało. Mamy Stock Screener, czyli skaner jakichś tam spółek. Mamy Pine Editor, na którym się skupimy, i mamy kilka innych menu. Skupiamy się na Pine Editor, tak? Jeżeli sobie rozwiniecie dalej ten Pine Editor, macie takie okienko, w którym możecie pisać kod. Żeby zacząć pisać kod, trzeba sobie zrobić tutaj create new, indicator, czyli wskaźnik, i dostajecie taki podstawowy taki szablon kodu, który później możecie dodać do wykresu. Przykładowy, standardowy kod, który w ogóle pojawia się w tym edytorze, jak tylko go uruchomicie, to jest po prostu rysowanie ceny zamknięcia na wykresie. I teraz, żeby narysować tą cenę zamknięcia, plot to jest generalnie, może kilka słów o tym, co w tym tutaj kodzie jest, tak? Po pierwsze są dwie linie komentarza, zaczynają się od dwóch takich slashy, potem możecie wpisać dowolne, to w ogóle nie jest uwzględnione przez edytor. Potem macie dwa slashe małpa, version równa się 6. To jest linijka niezbędna do tego, żeby interpreter tego języka wiedział, w której wersji Pine'a w ogóle jest ten kod napisany. Więc ta linijka musi być zawsze w kodzie. Potem mamy słówko indicator, macie też tutaj podgląd na pomoc, w razie czego MyScript, nazwa skryptu, możemy sobie ją zmienić. Skrypt, część pierwsza. No dobra, skrypt 1, nazwijmy go tak. I to jest po prostu słówko, które oznacza, jakiego typu jest to kod, bo możecie mieć różne kody. Jak sobie zobaczycie tu create new, to możecie zrobić wskaźnik, strategię albo bibliotekę. Więc tu w przypadku strategii będzie słówko strategia i tak dalej, tak? I ostatnia komenda, minimum, które musi być w każdym kodzie, to jest coś, co rysuje na wykresie albo coś drukuje na wykresie. W tym przypadku jest to komenda plot, która pokazuje cenę zamknięcia. Cena zamknięcia zawsze jest opisywana słówkiem close. I teraz zobaczmy, jak to działa. Dodajemy to po prostu do wykresu.
i mamy cenę close, tak? Natomiast zwróćcie uwagę, że no nie mamy tego na wykresie, tylko mamy to w takim drugim oknie jakby, tak? To jest standardowe zachowanie. I rzeczywiście ta cena zamknięcia jest, gdybyście sobie przełączyli wykres na wykres liniowy, to ta cena zamknięcia praktycznie jest identyczna, więc możecie sobie taką cenę zamknięcia zrobić. A teraz co zrobić, żeby to było na tym głównym wykresie, a nie na takim dodatkowym, tak? Wtedy w linijce tutaj z indicator wpisujecie overlay równa się true, taką składnię. To sobie usuniemy na chwilę. Robimy save, żeby ten kod się skompilował. Tutaj on nam chce zapisać jeszcze ten kod. Zapiszmy sobie go jako skrypt 1. Wtedy ta nazwa się nam pojawia. Tutaj też mamy, słuchajcie, taki podgląd, zaraz Wam to pokażę, żeby to było widać, podgląd na błędy, które nam pokazuje, czyli skrypt został skompilowany, dodany do wykresu i skompilowany ponownie po zmianie. Schowam to, żeby nam nie przeszkadzało. I teraz dodajemy znowu go do wykresu i zobaczcie, różnica jest taka, że z tym napisem overlay on nam się dodał do wykresu. Oczywiście tego teraz nie widać, bo mam wykres liniowy, ale w momencie, kiedy przełączymy na wykres świecowy, ten wykres liniowy to jest ten nasz właśnie kod. I tak naprawdę napisaliście swój pierwszy kawałek kodu, który rysuje cenę zamknięcia. I teraz może wyjaśnijmy, co tak naprawdę możemy rysować sobie w takim Pine na wykresie. Narysowaliście cenę zamknięcia, ale moglibyśmy dodać komendę, która nam rysuje cenę otwarcia. Jakby to wyglądało? No zobaczmy, robimy update on chart i powinniśmy na wykresie w tym momencie dostać dwie linie, tak? Mamy cenę zamknięcia i cenę otwarcia. Widzicie, że są dwie linie, cena zamknięcia, cena otwarcia. Możemy sobie dodać dalej cenę najniższego punktu i cenę najwyższego punktu na wykresie, tak? Czyli najwyższego punktu świecy. I teraz zobaczycie, że połączą nam się lowy świec i high świec ze sobą, jeżeli to dodamy, tak? Robimy to w ten sposób, proszę bardzo, i mamy teraz połączone te wszystkie jakby świece ze sobą. Czyli już widzicie, że możemy sobie rysować przede wszystkim różne ceny. Cenę zamknięcia, cenę otwarcia, najniższą cenę w danym okresie czasu, najwyższą cenę w danym okresie czasu. Teraz chcielibyśmy sobie narysować to w różnych kolorach. Zobaczmy, jak to zrobić. Pierwsza rzecz, którą zrobimy, to wprowadzimy sobie tak zwane zmienne. Zmienne to są po prostu pewne przypisania wartości do nazwy, tak? Żeby coś takiego zadeklarować, musimy użyć komendy var. Potem musimy użyć typu danej zmiennej. W tym przypadku będzie to kolor i przypisać jej wartość. Chcemy przypisać zmiennej wartość koloru i w tym przypadku będzie to color new i na przykład, nie wiem, chcemy zielony.
Ta składnia color new jest tak zbudowana, że mamy nazwę koloru, color.green to jest nazwa koloru zielonego, a po przecinku dajemy, jaką przeźroczystością ma być ten kolor pokazywany. Powiedzmy, że chcemy 50, tak? I teraz zobaczmy, czy w ogóle nam to zadziała. Zadziałało nam to chyba, tak? Skompilował się skrypt i mamy zadeklarowaną pierwszą zmienną. Teraz dodajmy sobie, żebyście dobrze to zrozumieli, kolejny kolor. Zaraz Wam pokażę, bo zrobiłem tu celowo pewien błąd, żeby Wam pewną rzecz wytłumaczyć. Kolor new, kolor red, też przeźroczystość 50, tak? I teraz zobaczcie, co się dzieje. Skompilowaliśmy to, natomiast mamy tutaj błąd. Mamy błąd, który mówi: w linijce numer 8 kolor jest już zdefiniowany. Co to oznacza? Zrobiłem ten błąd celowo, żeby Wam pokazać, o co chodzi, tak? Bo tutaj powiedziałem Wam, że dajemy jakąś nazwę. Jeżeli mielibyśmy tylko jeden kolor, to ok, to by było dobrze, byśmy mogli tą nazwę kolor wykorzystać. Ponieważ mamy dwa kolory, to musimy sobie tutaj troszeczkę to zmienić. Czyli teraz dajemy deklarację, że typem tej zmiennej jest kolor. O, i to będzie typ zmiennej, natomiast tu wtedy musimy te nazwy rozróżnić, tak? Czyli będzie kolor green, kolor red. I teraz mamy coś takiego, że definiujemy dwie zmienne typu kolor. Jedna się nazywa kolor green, druga kolor red. Jedna oznacza kolor czerwony, druga, jedna zielony, druga czerwony. I te zmienne będziemy za chwilę używali dalej w komendach. Dobrze, idźmy dalej. Teraz powiedzmy, że wyrzucę na chwilę te dwie linie, żebyśmy się skupili tylko na dwóch liniach, które chcemy mieć na wykresie. Chcemy mieć red w kolorze, przepraszam, low w kolorze czerwonym, kolor red i chcemy mieć high w kolorze zielonym. Więc robimy coś takiego i powinno nam spowodować to, że linie, które się pojawiają na wykresie, będą miały odpowiedni kolor. Tak jak widzicie, linia high ma kolor zielony, linia low ma kolor czerwony. Więc już zaczęliście rysować te linie w kolorach. Kolejny krok do przodu w programowaniu w Pine. Kolejna rzecz, którą możemy zrobić, to zdefiniować sobie teraz zmienną grubość linii. Niech ona się nazywa grubość. Już zaczniemy po polsku pisać. Grubość i przypiszemy jej cyfrę 2. Cyfrę 2. I teraz, żeby teraz na przykład, nie wiem, ta linia dolna była grubsza, możemy dodać tutaj taki parametr do komendy plot, gdzie definiujemy po prostu linię w postaci grubości. I teraz powinniśmy zobaczyć, Chyba dwójka to jest ta troszeczkę grubsza, bo standardowo jest jedynka, czyli widzicie, w tym momencie ta linia dolna jest trochę grubsza niż ta górna, tak? Możemy teraz to zmienić, nie wiem, na trójkę na przykład. Zobaczcie, to nam się zrobi jeszcze grubsze. A powiedzmy, że chcemy też tutaj dodać grubość i wtedy obie linie będą tej samej grubości. I żeby zmienić w ogóle grubość globalnie, wystarczy zmienić tylko w jednym miejscu, to na dwójkę, na jedynkę, na czwórkę, na cokolwiek. Ale za chwilę Wam pokażę jeszcze coś ciekawszego. I załóżmy, że teraz taki skrypt ktoś używa, tak? Nie chce grzebać w tym kodzie, żeby pozmieniać te parametry. Każdy skrypt, który napisaliście, posiada tutaj takie ustawienia i w tych ustawieniach, zobaczcie, macie te dwie linie opisane, które rysujemy. Możemy je włączyć i wyłączyć już bez programowania tego. To jest jakby wbudowane w Pine'a. Włączać i wyłączać. Jeżeli mamy zdefiniowaną grubość linii i kolor, to możemy sobie go tutaj zmienić już dla danego ustawienia. Nie musimy tego zmieniać w kodzie, możemy to po prostu zmienić w ramach konfiguracji. Tu chcę mieć niebieską. Proszę bardzo, tak? Nie musimy tego w ogóle zmieniać w kodzie. Ale teraz, kurczę, ja do końca nie wiem, która linia jest która i chciałbym w jakiś sposób je rozróżnić, bo w tej chwili one się nazywają standardowo plot, plot, tak? Jak to zrobić? Mianowicie możemy tutaj dodać kolejny parametr, który się nazywa title i będzie tutaj na przykład napisane linia dolna, a tutaj zrobimy linia górna. Nawet polskie litery chyba powinny działać. Zaraz sprawdzimy, czy to działa, czy nie. Oczywiście przyszło teraz, jak zrobiliśmy kompilację, to te linie odwróciły się do standardowej konfiguracji, ale zobaczcie, tutaj nam się pojawia już opis tego, linia dolna, linia górna, nawet z polskimi literami. Uzyskaliśmy to nadając parametr title, nazwę danej linii, czyli nazwaliśmy sobie każdą linię w taki sposób. Teraz wiemy, że jeżeli zmienimy to, to będzie dotyczyło linii dolnej, a nie górnej. Tak samo tutaj, tak? I tak samo ta druga linia jest opisana i wiemy, którą linię zmieniamy, tak? Dodatkowo możecie sobie jeszcze zmienić tutaj jakieś tam typy, nie? Ale to chyba w tym momencie nie jest nam potrzebne, natomiast mówię Wam, że jest taka możliwość. Na razie się nie będziemy na tym skupiali. No i zobaczcie, już mamy skrypt, który nam potrafi rysować linie w kolorach o różnej grubości i nawet konfigurować je przez użytkownika. Ale teraz pójdźmy dalej, tak? Dobrze, dzisiaj pokażę Wam jeszcze jedną taką fajną, przydatną rzecz, jak rysować. A w kolejnym odcinku będziemy szli dalej z tematami, bo nie chciałbym też Was zanudzać, robić za długich tych odcinków. Będę po kolei wprowadzał, w kolejnym jakby wykorzystamy już to, co umiecie i będziemy dodawali kolejne rzeczy, coraz to nowe. Z czasem, aż jakby Wasza wiedza na temat programowania będzie na tyle duża, żeby można było sobie pisać programy. Teraz jedna rzecz, powiedzmy, że chcielibyśmy wypełnić kolorem te obszary, które są między tymi liniami, tak?
Ok, jak to zrobić? Jest taka komenda fill, która mówi, w której trzeba podać, odkąd dokąd ma wypełnić coś kolorem, tak? Tylko żeby to zrobić, musimy sobie nazwać tutaj te linie, czyli nie wiem, tu bym sobie nazwał, że to jest L1, a tutaj, że to jest H1 i wtedy plot L1 H1 powinien nam wypełnić obszar między linią L1 a linią H1. Zobaczmy, czy to zadziała tak, jak mi się wydaje. No mamy, wypełniło nam to obszar między tymi liniami. Oczywiście nie podoba nam się ten kolor, chcielibyśmy inny kolor. Możemy wykorzystać kolor, który już mamy zdefiniowany, czyli napisać kolor green i powinien być wtedy green. Zobaczmy, czy to tak zadziała. No zadziała, mamy kolor green, proszę bardzo, możemy wykorzystać już zmienną, no ale chcemy dodać inny kolor, żeby był trochę bardziej przeźroczysty, więc dopisujemy tak jak poprzednio kolejną linijkę, kolor fill powiedzmy i to będzie kolor new, nie wiem, kolor orange, przecinek A90 na przykład. Nie pamiętam nigdy, czy przeźroczystość duża to jest jasna, a czy ciemna, więc zrobimy sobie mały eksperyment. Kolor fill tutaj go nazwaliśmy, tak? I zobaczmy teraz ten trzeci kolor wprowadziliśmy i się okazuje, że 90 to jest dokładnie jasna, czyli dokładnie tak jak chciałem. Jasny kolor, który nam podświetla mniej więcej, jak te ceny się układają. Czyli nauczyliście się jeszcze wypełniać pewne obszary, to się nam później przyda, żeby robić bardziej skomplikowane, fajne rzeczy. Myślę, że na dzisiaj to wystarczy. Pierwszy odcinek. Napiszcie w komentarzach, czy rozwijamy to dalej, czy to w ogóle ma sens, czy w miarę to jest wytłumaczone, czy jakieś pytania są, czy coś jest niejasne, bo jeżeli ktoś nie ma jakiegoś backgroundu z programowania, to może mieć kłopot ze zrozumieniem tych wszystkich rzeczy, ale nie chciałbym też skupiać się na takim tłumaczeniu od podstaw, no bo to są rzeczy, które są dosyć proste i można sobie doczytać w razie czego, natomiast będę po prostu bardziej pokazywał w Pine, jak zrobić pewne praktyczne rzeczy. No dzisiaj może to jest mało praktyczne, ale muszę od czegoś zacząć, więc takie kolorowanie wykresu po prostu, a bardziej skomplikowane rzeczy w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia wkrótce.